Cześć moi drodzy. W związku z tym, co dało się usłyszeć teraz o Alanah Pearce, czyli scenarzystce Sony Santa Monica, która śmiała zagrać w Starfielda publicznie na swoich mediach społecznościowych. W związku z tym hardkorowi fanboye uważają, że powinna być zwolniona z pracy, należy ją wyrzucić za zdradę majestatu sonowskiego, no bo przecież nie można takich rzeczy robić. Moi drodzy, no ja wiem, że moi odbiorcy to ludzie, którzy są dojrzali emocjonalnie, niemniej też czuję się w obowiązku, widząc to, co się dzieje w branży, nagrać te kilka słów od siebie. Pewnie dla was to się też wyda oczywiste, niemniej dalej nawołuję o zdystansowanie do tego typu wygłaszania radykalnych opinii, do niebudowania swojego ego małostkowymi podchodami do ludzi, którzy naprawdę tworzą naszą branżę i cieszmy się, że jest różnorodna, bo dzięki temu zyskujemy my, gracze. Pamiętajmy o tym, że kiedy wojny konsolowe tyczyły się Segi i Nintendo, jako dzieci kilkunastoletnie mieliśmy prawa do słownych przepychanek po to, żeby wyrosnąć na świadomych ludzi, którzy teraz jako dorośli, kompetentni odbiorcy nie będą dawać się zmanipulować tym, co mówi ogół, bo większość zazwyczaj, w tym wypadku szczególnie ta najgłośniejsza większość, racji nie ma po prostu. W związku z tym nie dajmy się porwać tej negatywnej fali, to niczego dobrego nie wniesie. Nie entuzjazmujmy się również za bardzo w krytyce krytyki, bo to również niewiele da. Lepiej się od tego zdystansować, stwierdzić na chłodno, że po prostu się z tym nie zgadzamy. I tak uważam byłoby najlepiej. Jesteśmy na tym podwórku nie od dzisiaj. Wiemy, co słychać, jak to powiedział mój kolega Marcel, w Giereczkowie, nie od dzisiaj. W związku z tym nie dajmy się zdenerwować byle czym. Miejmy zawsze chłodną głowę, zimną krew, własny rozum i zadbajmy o to, żeby ego nie dyktowało nam słów. Po prostu. Troszkę pokory, moi drodzy, troszkę dystansu. Cieszmy się tym, że mamy szkołę retro, że mamy current geny, że naprawdę mamy w co grać, że mimo tego, że ja osobiście jako gracz retro, no tam trochę sobie narzekam na niektóre rzeczy względem coraz większego ograniczenia fizyczności, ale w dalszym ciągu mamy mnóstwo pozytywów naszego rynku. Naprawdę jest w co grać. Jest tyle tytułów, że ja już sam nie wiem, w co mam ręce włożyć. W związku z tym ponownie, ponownie ponawiam apel, by nie być małostkowym. Naprawdę jest co robić. Nie zajmujmy się rzeczami nieistotnymi.
Skupmy się na tym, żeby grać w gry, budować bazę wiedzy, rozmawiać z ludźmi, którzy jeżeli mają inne preferencje, doskonale. Starajmy się wtedy mniej odzywać i więcej słuchać, wyciągniemy więcej informacji, których pewnie nie mieliśmy, bo mamy inne preferencje względem gameplayu, dowiemy się czegoś nowego. Po prostu. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć!